Witajcie w kolejnym mrówczym filmie. Mamy maj, więc wraca temat kopcówek. Rójki tych mrówek dominują wszędzie w tym okresie. Da się to zauważyć zwłaszcza po grupach. Ciągłe posty, co to za mrówka, ej, co to za królowa. Sypią się odpowiedzi, zresztą słuszne, kopcówka wypuścić. Oficjalnie nie można jej łapać. A pozwolenie to najprostsza część przygody. Jeżeli jesteś ciekaw wiadomości na ten temat, zapraszam do poprzednich filmów z serii kopcówek. Ale przemyśl to dobrze, te mrówki naprawdę łatwo uśmiercić. Jak pewnie zobaczycie na początku filmu lub sami wędrując po lesie zauważycie, że trafienie tej mrówki o tej porze jest wręcz banalnie łatwe. To jest kolejny, najprostszy etap zaraz po pozwoleniu. Ale gdy już mamy tą upragnioną królową, wypada przystąpić do adopcji. W moim przypadku przygotowałem do tego kolonię fuski. Nieduże, 5-10 robotnic. To może kilka słów o adopcji. Na pewno znajdzie się sporo z Was, co powie wpuścić królową, da sobie radę bez żadnego ingerowania. Oni też będą mieli rację. Bo widziałem, jak mrówka pniakowa naprawdę pozamiatała w kolonii 5 minut i już czuła się jak u siebie. Ale teraz widzę, że takie zdarzenie to rzadkość. Pierwsze próby rufy lub mrówką ćmawą, bo nie mam jeszcze oznaczonej królowej, postanowiłem przeprowadzić na żywioł. Mówię urodzony pasożyt, mrówki przegrywy, co może się nie udać? I w tym momencie zmieniłem zdanie o fusce. W warunkach takich, że spinamy dwie próbówki, w jednej kolonia, w drugiej królowa kopcówki, na 99% robotnice praktycznie unicestwią intruza. I to nie jest jakieś kąsanie, wciągają do gniazda napastnika i po 10 minutach młynu mamy martwą kopcówkę. Oszczędzę wam tych widoków, ale takie są wnioski z obserwacji. Fusca doskonale umie bronić swojego domu i wcale nie jest tam jakimś miękiszonem. Drugą ciekawostką jest też to, że intruz wcale nie pozbywa się starej królowej, jak to się często mówi. Gdzieś czytałem, że w gniazdach kopcówek nie znajduje się martwych królowych atakowanych kolonii. Nie wiem, jak oni to zbadali, ale w moim przypadku, gdzie się udała adopcja pełnej kolonii, doszło do rozłamu. Stara królowa zabrała kilka robotnic, jaja, poczwarki i przeniosła się pod korek probówki. Aby nie mieszały się feromony i ze zwykłej empatii pozwoliłem jej odejść do drugiej probówki, gdzie mam nadzieję odbuduję kolonię. Ostatecznie na podstawie moich obserwacji polecam adopcję na samych robotnicach bez królowej. Przebiega dużo spokojniej i jest duża szansa powodzenia. Najlepiej odłowić z kolonii kilka robotnic, umieścić w osobnej probówce, do której podpinamy drugą próbówkę z królową kopcówki. Nie wiem, czy w takiej konfiguracji doczekam się potomstwa, ale to działa. Ale zupełnie nie mogę sobie wyobrazić, jakby miało to wyglądać w naturze. Nie zaobserwowałem, by obca królowa była w stanie przejąć gniazdo od tak.
Co najwyżej potrafi przekonać do siebie kilka robotnic, więc wydaje mi się, że może to mieć taki przebieg. Pasożyt po wtargnięciu do gniazda stara się dotrzeć w jakiś zakątek mrowiska i w takiej małej komnacie po oszukaniu kilku robotnic, które blokują innym przejście, dbając o swoją nową królową, rozwija się nowa kolonia. To mi wygląda raczej na szybką akcję dywersyjną na tyłach wroga, niż jak do tej pory myślałem wielką szarżę na królową. Ale to tylko moje teorie, być może warte funta kłaków. Na tą chwilę to wszystko, co mogę Wam przekazać. Mam nadzieję, że kolejny odcinek to już będzie budowa mojego nowatorskiego gniazda, a więc do zobaczenia!
Do widzenia.